Dzień dobry Państwu. Nazywam się Kinga Trzaska. Chciałabym serdecznie wszystkich Państwa powitać na szkoleniu dotyczącego tematu wydawania warunków przyłączenia do sieci wodociągowo-kanalizacyjnej, odmowy ich wydawania, zmian oraz wszelkich zagadnień praktycznych dotyczących tematyki warunków przyłączenia. Na co dzień zajmuję się tą tematyką jako pracownik Urzędu Gminy i to jest cała kwintesencja jakby naszej działalności. Działamy po to, żeby te minimum zapewnić. Jak mamy do czynienia z przyłączem, na które nie mamy wpływu, bo wybudował sobie inwestor na uproszczonych zasadach, my nie wiemy, co tam się dzieje tak naprawdę, no bo też na pewno standardowo nikt inspekcji kamerą nie wykonuje i też jakąś granicę błędu trzeba wziąć pod uwagę, no to możemy sobie sami odpowiedzieć, tak? Po to mamy rozgraniczenie sieć a przyłącze, żeby właśnie uniknąć kwestii spornych i tutaj procesy sądowe toczyły się latami po tym, jak już zmieniono w ustawie definicję przyłącza i na ten moment przyłączyć legalnie, formalnie możemy tylko nieruchomość bezpośrednio do sieci, a za decyzję dotyczącą miejsca włączenia odpowiada tutaj przedsiębiorstwo.